Siemano, z tej strony yy, Bartek C S G O. <clears throat> Witam was w kolejnym odcinku. To znaczy, już dzisiaj nagrałem Wingmana z Markiem. Odcinek się wrzuca, więc go zobaczycie. Dzisiaj będziecie mieli yy, dwa odcinki. Yy, jak, jak widzicie, to jest mapa na deagle. Tu gramy do ośmiu czy tam dziewięciu. I będzie takie jeden na jeden, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. O kurde. Dobra, jest pierwsza runda dla mnie. Oczywiście, no. Jak Wingman już nagrany, możecie sobie potem, to, to, to znaczy się wrzuca. I na pewno Wingman będzie wcześniej niż ten odcinek. A ten to taki do, dodatkowy z jeden na jeden z Markiem na, na deagle. Bo, stój, bo jak on nie dołączał, to się czas skończył i rundę oczywiście przy, przyznał mi. O, ale głowa. Dobra. Dobra, nie, nie będziemy tego pisać, bo pewnie wie, o co chodzi. Dzisiaj dwa... O, ale dostał głowę! Więc dzisiaj dwa odcinki lecą, jeden z Wingmana, drugi z jeden na jeden na, na digielki. Jakąś misję chciał Marek nagrać. Taką, takie misje ma fajne, więc zobaczymy. Nie wiem. A, ale były, lecą. <laughs> Lecimy, lecimy sobie. Ja jestem z, z Digla taki dobry, ale jak mi się trafi... A, mi strzeli głowę. Prawda. Robię... Albo dobra, powiem wam, jak skończymy tą rundę. Oczywiście full focus. Dobra, dostał. E, robię konkurs na Akacza. Jest to ten... Gdzie on tu jest? Gdzie to ma? E, jest to ten Akacz elitarny. Z naklejkami. Mo- możecie go wygrać. Do końca tygodnia trwa konkurs. W sobotę albo w piątek rozlosuję. O, a co trzeba zrobić, żeby go wygrać? Sub, łapka i opisać go w komentarzu trzema zdaniami. I yy, jak będzie dużo tych komentarzy, to po prostu rozlosuję go. I zobaczymy. Kto wygra takiego kałaszka. <laughs> Ale dostał głowę. Taki ładny konkurs na tego kałaszka. Jest ładny. Jest, jest, jest mocno zużycie, ale naprawdę fajny. Długo nim grałem. Ale mam innego. Jak wy chcecie go wygrać, to łapka, sub i opisać go w trzech zdaniach w komentarzu. I potem rozlosuję. Kurde, nie idzie. Nie chcę gło-, głowa wsiąść coś. Nice! Wiedziałem. Myślę, że zagramy do dwóch. Yy, jak tę mapkę wygram, to jeszcze jedną za-, zagramy. Tą samą. Bo nie ma co te, bo nie ma co takiego krótkiego odcinka robić. Bo to jest chyba do ośmiu czy tam dziewięciu, już nie pamiętam nawet. Skaczę tu na bany hopie. No niezbyt wara. A, mi strzelił głowę. No, udało się. O, to już koniec? Dobra, czyli jednak wygrałem, czyli to jednak było... Nie wiem jak to liczy, czyli, ale jednak wygrałem. Gramy drugi meczyk. Zobaczymy, kto go wygra. Czyli na, na razie jest jeden zero. Jest na razie jeden zero. Teraz ja przyjmuję stronę terrorystów. Zobaczymy. Coś chwilę napisać. O, dobra. Czyli to chyba tak czas liczy, mi się zdaje. Nie wiem jak. No, ale wygrałem meczek, wygrałem. siedem do dwóch chyba, czy tam do trzech. To po prostu chyba w którymś momencie zatrzymuję mapę. O kurde. O kurde. No ale jednak wygrałem. Gramy do dwóch. Może do czterech. Potem do dwóch. To by było nierówno. Dobra, no to do sobie, no to... No to trzech, do, do, do trzech myślę, żeby każdy miał równe szanse też. Na przykład Maro, o kurde. Żeby też każdy miał te równe szanse i będzie spoko. Do trzech sobie zagramy. Nie wiem, jak ta mapka se serio liczy, bo niby do ośmiu, a już jak było siedem ileś mi skończyło grę. Więc to będzie grubo. To może jest do siedmiu, jakoś do ośmiu. Dostał hita, ale jest zawzięty na wygraną. Nie chcę na odcinku przegrać. Nice, no. W końcu wywalczymy remis. Jak mówiłem, jest ładny, fajny konkursik na tego kałaszka. Elitarnym jest spoko.
Dobra, no bo ta runda, bo on, on, jak on dołączy, to mi runda idzie na moje konto, to jest dwa jeden. Więc spoko. Tak, ale głowa. Lecimy.
We will never stop. The future is ours.
Chyba ja w ogóle na ten deagle też jest przesadzony. Nice. Jak będzie sporo aktywnych pod tym filmem i w ogóle będą suby leciały, to zrobię jeszcze kolejny konkurs, ale na razie na tego ten kałaszek elitarny robimy konkurs, ale jak będzie du du e, dużo subów i łapki, to robimy, to robimy kolejny konkurs.
If they so much as touch our hair, they will all die quickly.
To robimy właśnie kolejny konkurs. Jak chcecie. Potem jeszcze możecie twój tego potem podać swojego Steama, jak ktoś wygra ten trading pod komentarzem.
They cannot prepare for us.
Ale wchodzę głowę. A, a to niższe. <laughs> I friendly. No. I będzie spoko. Yy, będzie spoko konkurs na tego kałacha. Jak, jak się rozlosuje i będzie dużo łapek w górę i subów przybędzie, to zrobię kolejny konkurs.
Today is our day. Today we end this.
Takiego skina. Mus, tylko musicie dać dużą aktywność. Pod tym filmem oczywiście. Aha, dobra, wygrałem. Nie wiem naprawdę do kiedy, ale to jest chyba do ośmiu, tak. Mm, dobra. Uff.
They fear us already. Let's give them reason to.
A nie, niestety. Ale już tamten mecz już zakończyło, a teraz nie, nie, nie wiem, czy bym jak zakończyć. Ten ser, to jest ser, serwer dziwny, ale może fak faktycznie do ośmiu, nie wiem. Także lecimy.
Today is our day to fight. Resist the oppression.
Się cieszę, ale nie na długo. Amo, amo. A mnie tu trafił. pięćdziesiąt H P. O kurde, trzynaście H P nie, nie jest dobrze, jest wręcz źle bardzo. Ja no. W ogóle no, jednego hita może dostać gdzieś w nogę czy coś, ale... Uff, lecimy.
Remember, follow the plan.
Sorry, że się nie odzywam, ale to skupienie, bo teraz naprawdę zaczyna grać dobrze. Jest zachwycony, ja, ja coś ślamy zupełnie. Nie, nie wierzę, ale jest wygrana. Uff. Wy, wygraliśmy. To jakoś tak dziwnie liczy, ale jest dwa zero. Markowi no nawet nie pomoże ta ostatnia runda, to, to, bo my gramy do trzech, do trzech ma takich mapek. Nie wiadomo, czemu to pomoże, ale chociaż jedną honorową bym mógł ugrać. Ojejku. Przypadek wleciał, dobra. Przypadek przyszedł do nas. No spoko. Myślę, że chociaż honorową mapkę gra. Dobra, zapytamy się go, czy na noże walczy, bo ogólnie jeszcze nie walczyliśmy tu na noże. Spoko by było, jakby się na noże grało.
Let's go, everyone.
O kurde, akurat trafił mnie. Nie, nie! Nie, kurde, co ja zrobiłem? Nie, no, jeszcze raz trzeba. Jeszcze raz trzeba. No ale tak przegrywa, to dobra.
Push, push, push.
Mo- może wygra tę mapkę, faktycznie. O kurde. A ja <laughs> nie trafiłem. Dobra. Norma. Normalnie już gram, bo przecież ja to przegram. Ja jakoś jestem dobra, ale może ma jakąś lepszą taktykę na mnie.
Move it, move it.
Kurde, no dobra. No to jeszcze jedną możemy zagrać. Chyba dostał. Aha, dobra, nice. Dostał, dostał. On mnie w ogóle jeszcze nie trafił. Więc spoko. Chyba wygramy to trzy zero, jeszcze nic nie jest przesądzone. Chyba że teraz będzie ma magiczny comeback z Marka strony. Rosz, ruszamy. Nice! <laughs> Nie, nie, niestety, niestety, niestety. Myślę, że takie odcinki wam się spodobają. Też możemy jakąś misję zrobić sobie, bo są takie fa- fajne misje. Jak będę miał czas jeszcze dzisiaj, yy, to można zrobić jeszcze jedną misję. Na przykład. A, wiecz a wieczorem wam to wstawię, jedną misję, więc będzie spoko. Wingman się jeszcze musi wrzucić, więc spoko, będziecie mieli dwa odcineczki.
Ja na przykład nie mówiłem na moim kanale, kiedy będą odcinki. Ja tak mówiłem, że może będą raz w tyg- y, i, i jeden odcinek na jeden dzień, a może będą dwa. I, i, ja nic nie będę mówił, bo może na, nawet jednego dzisiaj mogą trzy pojawić, albo jeden, więc ja nie będę mówił, e, kiedy dokładnie będą odcinki, bo to nie jest pewne, bo jak mi się chce, to nagrywam jeden odcinek dziennie, jak mi się nie chce, no to... E, tfu, jak mi się chce, to nagrywam parę odcinków dziennie, jak mi się nie chce, to nagrywam jeden odcinek po prostu. No i nie będę mówił o, nie będę mówił e, w jakie dni ile odcinków, bo to nie jest pewne. A po prostu jak mi się będzie chciało, to będzie jeden, a jak, jak mi się będzie chciało, to będzie parę, jak mi się nie będzie chciało, to będzie więcej. No to będzie mniej, po prostu się pogubiłem. No. U mnie na kanale nie będzie regularności. <laughs> Po prostu. Bym tego nie dotrzymał, a tak to będą... Czasami będą dwa odcinki dziennie, trzy, a czasami będzie jeden, nie? No. No i tu jedziemy go na ten noże. Może ugrać. Czasami będą trzy odcinki, czasami jeden, obojętne. Obojętne. Już wtedy nie będziemy się w komendę bawić, bo naprawdę to, to już jest koniec. To znaczy, że no za chwilę może być koniec mapy też. Skakujemy mu, mu tu cały czas, ale jest trafiony. Obecnie już by nie miał szans, ale, a, ale cały czas uciekamy. Dobra. Bo musi, musieliśmy to w końcu skończyć. Więc może dzisiaj jeszcze trzeci odcineczek wleci i będzie jakaś misja z Markiem. No takie fajne misje w sensie. A, z Digla mnie próbuje. No, cwaniaczek. Spiderman. Ajajajajajajajaj. <laughs> Tak głupio na siebie naskoczyliśmy właśnie. I no.
Let's go, let's go.
Teraz już naprawdę mogę iść, iść na niego. Go, go zabić. Chyba się już poddaje, co? Się poddaje. <laughs> Się trochę z nim po... się trochę z nim pobawimy. <laughs> Niech sobie poskacze. A nie. Dobra. O kur...
Ej, co się stało? Ej, poza mapę, że... Ej, poza mapę wypadłem. Ej, tu jest jakiś deagle, to spoko. Ale i tak to... I tak to nie zmienia faktu, że... Aha, dobra. To włączymy nos... No klipa włączymy. A, dobra, bo nie są cheaty włączone. Dobra. Żeby to zrobić, trzeba zrobić S O trzydzieści dwa i teraz... Dobra, po prostu do, do niego przylecimy. Tylko gdzie tu on jest? Gdzie on tu jest? Dobra. Dobra, o kurde, co się dzieje? Myślę, że zbog- zbugowaliśmy mapę. Bo ja, bo ja tu w ogóle gdzieś tu wylądowałem. Włączyłem cheaty, żeby można było nosclipem dolecieć. Coś się zbugowało niestety. Ten tu wisi w powietrzu, więc myślę, że takim akcentem zakończymy ten odcinek. No, wygrałem trzy zero, bo nie wiadomo, jakbyś to się poczuło, ale myślę, żebym i tak to wygrał te trzy zero, więc no. Więc myślę, że uff, dzisiaj się pojawią dwa odcinki. Jeden będzie właśnie z Jungmana, ten będzie właśnie na, na Digielki, więc co? Więc subujcie, łapkujcie, pamiętajcie o konkursie na Akacza. Co musicie zrobić? Łapka, sub i w trzech zdaniach opisać tego kałaszka. A i dużą aktywność zostawić, to będzie jeszcze jeden konkurs. No więc siema, łapkujcie i subujcie.